Słowo od Olka Doby.
Gdy byłem dzieckiem, miałem być może tyle lat, co wy teraz. Fascynowało mnie to, co nieznane. Za domem był las. Co jest za tym lasem? Pytałem. Jezioro, odpowiadali rodzice. Ale taka odpowiedź mnie nie zadowalała. Byłem ciekaw, co jest za jeziorem i jeszcze dalej. Odległe, obce i niezbadane miejsca, dzika przyroda, ludzie mówiący innym językiem. Wszystko to, niczym magnes, przyciągało mnie w jakiś sposób. Całe życie byłem aktywny, wędrując, wspinając się, żeglując, skacząc ze spadochronem, szybując, wiosłując, poznawałem świat. Jednocześnie wystawiałem siebie na coraz to nowe próby. Dowiadywałem się wiele o sobie samym. Każda kolejna wyprawa, każdy sukces dodawały mi sił i wiary w siebie. Nie bójcie się marzyć, szukajcie pasji, które budzą w was radość i chęć działania. A gdy już je znajdziecie, pamiętajcie, że to dopiero pierwszy krok na drodze do celu. Drugim krokiem jest zamiana marzeń w plany. Trzecim realizacja waszych planów. Solidnie się przygotujcie. Dążcie do celu. Nie szukajcie usprawiedliwień. I bardzo was do tego namawiam. Bądźcie optymistami, a swój optymizm przekazujcie innym. Pogody ducha wam życzę i serdecznie pozdrawiam. Olek Doba.